No i przechodzimy już do ostatniego okrążenia. Ja mam nabrane, czyli to będzie 15 już. Nabrane mam dwa oczka łańcuszka. Zahaczam po prostu o ten pierwszy półsłupek. O. No i wykonuję jeden półsłupek już ostatni na tym motywie. Motyw jest zakończony. Proszę bardzo. I teraz znowu zaczynamy od nabrania dwóch oczek łańcuszka i półsłupek na mostku. Dalej robimy półsłupki, czyli mam tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I teraz robię 3 oczka na przejście. Wracam na ten mostek, który tutaj mam jako pierwszy i dorabiam sobie jeszcze trzy półsłupki. Ok, tak wygląda pierwszy motyw. Idziemy dalej, teraz na ten środkowy i zaczynamy od 5 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I teraz 3 oczka na przejście. Wracam na mostek, znowu 5 półsłupków. 2, 3, 4, 5. 3 oczka na przejście. Wracam na ten sam mostek i znowu 5 półsłupków. 2, 3, 4, 5. O, i to będą właśnie elementy, gdzie będziemy łączyły z drugą serweteczką. Został ostatni mostek w motywie, czyli najpierw robię 3 półsłupki, nabieram 3 oczka łańcuszka, wracam z powrotem na mostek i wykonuję 10 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no i 10. Ok. I teraz półsłupek na tym kolejnym mostku, dwa oczka na przejście. Aha, ten półsłupek jest na tym mostku z dwóch oczek łańcuszka. I jeden półsłupek na motywie. I znowu dwa oczka na przejście. Półsłupek na malutkim mosteczku z dwóch oczek. I już wskakuję na kolejny motyw, więc tutaj na początek robiłam 10 półsłupków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 oczka na przejście. Wracamy na ten sam mostek, dorabiamy sobie jeszcze 3 półsłupki. Ok, no i został nam ten duży mostek z 17 oczek. I tutaj robiłyśmy po 5 półsłupków. 3, 4, 5, 6, 7. Ojej, za dużo zrobiłam. 5. 5 półsłupków. I teraz dopiero 3 oczka na przejście. I znowu wracamy na mostek. Znowu wykonujemy 5 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5. I znowu 3 oczka na przejście. Raz, 2, 3. Wracamy sobie na mostek i 5 półsłupków. 3, 4, 5. Został nam ten ostatni mostek, więc tutaj zaczynamy oczywiście od 3 półsłupków, bo to ma być na zasadzie odbicia lustrzanego, o, symetrycznie do tego, co było po prawej stronie. No i teraz 3 oczka łańcuszka. Wracamy na mostek i mamy do wykonania 10 półsłupków. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No i tutaj pamiętamy na mosteczku jeden półsłupek, teraz na przejście dwa oczka łańcuszka, jeden półsłupek po środku motywu, dwa oczka na przejście, jeden półsłupek na małym mostku z dwóch oczek. O, proszę bardzo. I tak to wygląda, tak to działa. I teraz tak naprawdę będziemy miały cztery elementy do uchwycenia, <clears throat> jak będziemy łączyć, czyli to są cały czas te mostki. Będziemy łączyły w ten sposób, że drugie oczko przy mostku będzie oczkiem łączącym, ale to też pokażę, w jaki sposób wykonać. Na razie kończymy to okrążenie, po czym zaczynamy od nowa całą serweteczkę. Wstrzymujemy się tylko z wykonaniem ostatniego okrążenia, czyli tego, które robimy teraz, ponieważ to ostatnie okrążenie będzie okrążeniem łączącym. Ja już mam gotową jedną część, drugą już praktycznie kończę. No i właśnie, zostało tylko to ostatnie okrążenie, które ma być okrążeniem łączącym. I tak, ja jestem w miejscu, gdzie... O właśnie, błąd się wkradł jeszcze raz. O właśnie, to zakończymy sobie wspólnie. Mam nabrane 11 oczek łańcuszka, więc zahaczam, robię półsłupek na tym mostku z dwóch oczek, dorabiam dwa oczka łańcuszka i po prostu chwytam za pierwszy półsłupek wykonany w tym okrążeniu i zaciskam. Przechodzimy do ostatniego okrążenia, więc wykonuję po prostu jeden półsłupek, tak jak tutaj wcześniej to było omawiane. I teraz już przechodzę do wykonania ostatniego okrążenia, które będzie ostatecznie też okrążeniem łączącym, czyli tak, dwa oczka na przejście, półsłupek wykonuję na tym mostku z dwóch oczek łańcuszka. No i teraz 10 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz czas na ten mostek z trzech oczek łańcuszka i to będzie właśnie pierwszy element, który będziemy łączyły. Czyli musimy tak to zrobić, żeby dwie lewe strony były w środku, a dwie prawe na zewnątrz. I teraz nabieram jedno oczko łańcuszka i chwytam, patrząc na, tu jest prawa strona, ja tu mam też prawą stronę, więc wszystko się zgadza, więc chwytam za ten pierwszy mostek, przeciągam nitkę wiodącą i po prostu dobrze zaciskam. Dorabiam jeszcze jedno oczko łańcuszka, wracam na ten mosteczek i dorabiam jeszcze tutaj 3 półsłupki, tak jak to było podane wcześniej we wzorze. Przeskakuję teraz na ten duży mostek z 17 oczek łańcuszka. Wykonuję tutaj najpierw 5 półsłupków, 3, 4, 5. <clears throat> Nabieram jedno oczko łańcuszka. Drugie oczko jest oczkiem łączącym, więc chwytam za ten pierwszy mostek, przeciągam nitkę wiodącą, zaciskam, dorabiam jeszcze jedno oczko łańcuszka i znowu wracam na ten duży mostek, wykonując ponownie 5 półsłupków, 4, 5. I znowu przerabiam jedno oczko łańcuszka i został mi tutaj właśnie jeszcze jeden mosteczek do połączenia, więc przeciągam nitkę, zaciskam, nabieram jeszcze jedno oczko łańcuszka, wracam na ten duży mostek, wykonuję na nim 5 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5. No i teraz czas już na ostatni mostek, na ten właśnie z 11 oczek, a zaczynam od wykonania 3 półsłupków właśnie na tym mostku. Nabieram jedno oczko łańcuszka, a drugie oczko będzie oczkiem łączącym. O, proszę bardzo, na tej jedynej pętelce, na kolejnym, ostatnim mostku w tym motywie. Dorabiam jeszcze jedno oczko łańcuszka i 10 półsłupków tutaj na tym mostku z 11 oczek, czyli mam już 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nabieram dwa oczka, przepraszam, tak, nabieram dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe na mostku, dobrze mówię? A nie, odwrotnie, przepraszam bardzo. Cofam, więc mam wykonane 10 oczek łańcuszka, tutaj na mostku robię pół słupek i teraz dopiero nabieram dwa oczka łańcuszka i jeden półsłupek na tym motywie, gdzie robiłyśmy cały czas półsłupki, które ułożyły się ostatecznie w taki trójkącik. I teraz dwa oczka na przejście, półsłupek na mostku z dwóch oczek łańcuszka i już wskakuję na ten kolejny motyw, czyli wykonuję najpierw 10 półsłupków. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Jedno oczko na przejście na razie nabieram i już szukam kolejnego motywu, drugiego, i zahaczam o ten pierwszy pojedynczy akurat na tej części motywu mostek, przeciągam nitkę wiodącą, dorabiam jeszcze jedno oczko łańcuszka, wracam na ten pierwszy mostek z 11 oczek łańcuszka, dorabiając kolejne 3 półsłupki. Proszę bardzo, więc pierwszy motyw połączony, drugi zaczęty i teraz tak, ja mam niestety za dużą bombkę, tylko chciałam poglądowo pokazać, bo co się stało? Potrzebuję do tego motywu bombkę, która ma 12 cm. Okazało się, że moja bombka ma dwie lewe strony, czyli nie mogę jej złączyć. Coś muszę wykombinować, żeby to się udało, bo chciałabym pokazać jeszcze, jak już łączyć na bombce, bo tak jak zwykle łączymy ile się da poza wypełnieniem silikonowym i po prostu dopiero na samym końcu łączymy już na bombce, no bo wiadomo, że jest to o wiele trudniejsze. Także no taka niespodzianka. Ta bombka jest niestety za duża, więc jej nie wykorzystam do tej pracy.
A szkoda, bo byłoby już po kłopocie, ale w każdym razie można popatrzeć, jakby to wyglądało. Także na razie myślę, że spokojnie trzy elementy możemy sobie poza bombką, poza wypełnieniem silikonowym połączyć, a nawet i cztery elementy, a dwa ostatnie to już trzeba będzie jednak robić na wypełnieniu. W każdym razie, jeżeli ktoś ze mną wykonał tą bombkę, myślę, że bardzo fajny jest to wzór, to bardzo dziękuję, cieszę się, pozdrawiam serdecznie i poproszę o serduszko w komentarzu. Ja już prawie, że skończyłam, bombka wyszła cudowna. Udało mi się, pewnie Panie tutaj widzą, jest wszystko poklejone, bo tak jak mówiłam, dostałam dwie prawe części bombki, więc nie mogłam złożyć, ale zostało spiłowane z jednej części, ten brzeg został spiłowany i po prostu okleiłam taśmą klejącą, na razie się trzyma, więc jest ok. Jest to bombka 12 cm. W pierwszej chwili myślałam, że będzie dobra na bombkę 10 cm, ale jak przymierzyłam, okazało się, że ubranko jest za duże, a nie chciałam nic pruć, ponieważ bardzo mi się podoba ten cały wzór i byłoby mi żal go tracić po prostu, więc ta bombka 12 cm jest idealna. Oczywiście też wzór na balonik jak najbardziej się nadaje, ale no ja nie jestem zwolennikiem tych baloników, bo one później te bombki mogą się zdeformować, a tu jednak jak mamy wypełnienie, to jest zupełnie inna rzecz. I jeżeli chodzi o samo łączenie elementów, też bardzo fajnie to wychodzi, z tego względu, że nie łączymy po całości, tylko jednak takimi etapami. Tak jakby każde z tych ramionek jest łączone osobno, z osobna po prostu. I tylko chciałam kawałek pokazać, jak już na wypełnieniu to wygląda. Więc tutaj zaczynam nowy ten element łączyć. I zaczynamy na tym mostku z 11 oczek łańcuszka. Najpierw wykonujemy 10 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, no i 10. Ok. Dobrze, czyli tak to jest. I teraz nabieram jedno oczko łańcuszka. Oho.
Jedno oczko łańcuszka i zahaczam o mostek z drugiego motywu, z tej drugiej, powiedzmy, serweteczki. O, i przeciągam nitkę wiodącą. Jeszcze raz, bo coś tam nie poszło. Teraz trzeba dobrze zacisnąć. Tak. I dorabiam jeszcze jedno oczko łańcuszka. Wracam na ten sam mostek i tutaj wykonuję 3 półsłupki na tym pierwszym mostku, tak jak robiłyśmy do tej pory. Raz, dwa i 3. Od razu wskakuję na drugi mostek, ten z 17 oczek. I tu robiłyśmy 5 półsłupków, więc ja już je wykonuję. 3, 4 i 5. Jedno oczko nabieram. Drugie oczko jest to oczko, które łączę, więc zahaczam sobie o ten mosteczek z drugiego motywu, z trzech oczek łańcuszka wykonany. Przeciągam nitkę wiodącą, dorabiam jeszcze jedno oczko. Znowu wracam na ten mostek z 17 oczek i kolejny motyw wykonuję z 5 półsłupków. O, jeszcze tylko dwa uchwycenia mi zostały. Nabieram jedno oczko łańcuszka, zahaczam tutaj o tą drugą wypustkę na tym mostku z 17 oczek, przeciągam nitkę wiodącą, zaciskam, dorabiam jeszcze jedno oczko łańcuszka, znowu wracam na mostek i przerabiam 5 półsłupków. 3, 4, 5. Ok, i został mi już ostatni element, czyli ten ostatni mostek z 11 oczek łańcuszka i proszę zobaczyć, ile mi zostało kordonka, więc idealnie wszystko wyliczone, wszystko się udało, chociaż naprawdę było słabo, jak zobaczyłam tą bombkę, jak to wygląda. Ok, robimy 3 półsłupki na tym mostku z 11 oczek. Nabieramy jedno oczko łańcuszka i zahaczamy o ostatnią wypustkę, o ten ostatni mostek z trzech oczek łańcuszka, przeciągamy nitkę wiodącą, dobrze zaciskamy, dorabiamy jeszcze jedno oczko, wracamy na ten mostek właśnie z 11 oczek i tutaj sobie wykonuję 10 półsłupków. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no i 10. Dobrze. I tu jeszcze robimy jeden półsłupek na tym mosteczku z dwóch oczek łańcuszka. Mam nadzieję, że Panie pamiętają, że tak to szło. I się popruło jeszcze raz w takim razie. Przeciągam nitkę. O, i teraz ostatnie dwa oczka łańcuszka nabieram i po prostu zahaczam o pierwszy półsłupek wykonany w tym okrążeniu. I to już jest koniec, więc ja już obcinam nitkę. O, i po prostu przeciągam. No, jeszcze raz, bo nie poszło. O. No nareszcie udało się. Dobrze zaciskamy, tak? I teraz tą nitkę oczywiście tutaj próbujemy ukryć, czyli przeciągamy ją pod spodem, ale widzę, że już się rozdwoiła niestety. Nie cierpię wełenek, które się rozdwajają. Ok. Ale udało się naprawić. Proszę bardzo. I już nie ma śladu po wełence. O, i podziwiajmy teraz nasze kolejne dzieło. Wydaje mi się, że jest bardzo piękne. No, u mnie tutaj trochę szpeci ta taśma, ale mam nadzieję, że u Pań wszystko wyszło idealnie, wszystko pasuje i jesteście Panie zadowolone. No ja na pewno jestem mimo wszystko, tym bardziej, że ona będzie na choince, bo to nie jest zbyt duża bombka, 12 cm, więc to nie jest taka wielka bomba jak ta, którą robiłam na początku sezonu tego akurat. I tylko wystarczy przeciągnąć nitkę na zawieszkę. O.
Kawałeczek jeszcze mi zostało. A to będzie akurat do zawieszek, nic nie marnujemy, nic nie wyrzucamy. Na pewno się przyda. Jak ja popatrzyłam ostatnio na swoje przydasie, to po prostu, no już o części rzeczy nawet zapomniałam, ale czasami warto wrócić. Znalazłam też dużo fajnych wzorów sprzed wielu, wielu lat, więc mam nadzieję, że kiedyś się uda mi się wszystkie zrobić, a przy okazji nakręcić filmiki. Ok, bombka gotowa. Jeżeli ktoś ze mną wykonał, to poproszę chociaż o serduszko w komentarzu. Dziękuję bardzo za wszystkie miłe komentarze. Dziękuję Pani wspierającej, to bardzo miłe. Szczerze mówiąc nie spodziewałam się, a jednak także jest mi bardzo miło. No i wszystkim życzę wszystkiego dobrego.